Mój profesor z K U L-u powiedział, że demony działają w taki sposób, że dochodzi do takiego obrazu, gdzie wąż zjada swój ogon, czy jakby dochodzi do takiego nienasycenia. I faktycznie ja to w sobie obserwowałem, że w pewnym momencie było tak, że paliłem za pięć sześć tysięcy marihuany i po prostu mnie to nie cieszyło. Nie byłem w stanie już się upalić. Nie cieszyło mnie nic. Nie cieszyło mnie zarobienie pieniędzy, nie cieszył mnie mój syn, moja kobieta, która mnie kochała, dbała o wszystko i tak po prostu nic. I to jest straszny moment, bo dochodzisz do takiego momentu, że, że po prostu przestajesz funkcjonować, nie? Myślisz tylko o tym, żeby popełnić samobójstwo. I to jest coś strasznego. To no nie życzę nikomu, żeby do, te, do tego momentu dojść, bo, no bo to jest moment, który jest tak trudny, że w tym całym trudzie, w tej całej beznadziei, ja, niewierzący facet, jechałem do kościoła i ryczałem tam jak dziecko, po prostu ryczałem i wołałem, jeśli faktycznie Jezu jesteś, to przyjdź i mnie uratuj. I on usłyszał ten głos, nie? I to jest po prostu dla mnie niesamowite, bo wiesz, przychodził ten, który pluł na niego, ten, który zabierał tą miłość innym, zabierał to ziarno, które on często zrzucał, nie?